Dzień dobry, nazywam się Mikołaj Astukiewicz, reprezentuję firmę Medseven i w dzisiejszym filmie zaprezentuję Państwu podstawową oraz rozszerzoną obsługę pompy M L H plus. Po zainstalowaniu baterii zgodnie z oznaczeniem w urządzeniu możemy przystąpić do uruchomienia pompy. Aby zamocować strzykawkę w pompie, należy uchwyt strzykawki osadzić w gnieździe pompy, a następnie upewnić się, że motylek strzykawki docisnął blokadę do samego końca. Zapinamy pasek, pamiętając o tym, aby nie był zbyt mocno ściśnięty, gdyż może to powodować nieprawidłowe funkcjonowanie pompy przy podaży leku. Osadzenie tłoczka w mechanizmie. Wciskamy przycisk, zwalniając tym samym blokadę. Umiejscawiamy tłoczek. Zapinamy pasek. Urządzenie włączamy poprzez przytrzymanie dwóch strzałek jednocześnie. Teraz należy dokonać wyboru, jaką strzykawkę użyliśmy. Jako pierwsza pojawia się B D Plastipak, następnie, którą możemy wybrać, jest to B. Braun Omnifix, Terumo oraz Codan. Ja obecnie mam założoną B D Plastipak i taką wybieram. Do następnego wyboru przechodzimy przyciskiem Enter. Tutaj będziemy wybierali, jaką pojemność strzykawki użyliśmy. Do wyboru mamy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt oraz dziesięć mililitrów. Ja mam zamocowaną dwudziestomililitrową i taką wybieram, przytrzymując krótko przycisk Enter. W tym miejscu wybieramy prędkość podaży, oznaczona w mililitrach na godzinę. Ustawiamy taką, jaka jest nam potrzebna. Aby rozpocząć infuzję, przytrzymujemy długo przycisk Enter, aż do usłyszenia sygnału dźwiękowego, który sugeruje, że infuzja została rozpoczęta. Wyłączenie pompy możemy dokonać w dowolnym momencie, przytrzymując jednocześnie dwie strzałki.
Aby uzyskać dostęp do menu konfiguracji, przytrzymujemy obie strzałki jednocześnie do momentu pojawienia się wszystkich segmentów na wyświetlaczu. Puszczamy strzałkę do góry, przytrzymując na sekundę Enter, puszczamy Enter, puszczamy strzałkę w dół. Jako pierwsze pojawia się napis B D Y. Oznacza to, że w menu podstawowym będziemy mogli wybrać strzykawkę B D Plastipak. Po menu poruszamy się przyciskiem Enter, przechodząc do następnego możliwego wyboru. W tym momencie możemy wybrać strzykawkę B. Braun Omnifix w menu podstawowym. Następnie strzykawka Terumo oraz Codan. Jeśli nie chcemy, żeby któraś ze strzykawek była dostępna w menu, przesuwamy strzałkę tak, by wskazywało N. Tutaj mamy możliwość wyboru określonych pojemności strzykawek w menu podstawowym. Jako pierwsze pojemność dziesięć mililitrów, następnie dwadzieścia mililitrów, trzydzieści oraz pięćdziesiąt. U siedemdziesiąt osiem oznacza maksymalny dopuszczalny zakres tempa podaży. D zero jeden oznacza minimalną prędkość podaży. Aby zapobiec błędnemu zaprogramowaniu, możliwe jest określenie maksymalnego i minimalnego tempa dopuszczalnego dla danego zastosowania. Ta funkcja pozwala ograniczyć dopuszczalny zakres nawet do jednej wartości i przełączyć pompę w tryb jednej prędkości. H pięćdziesiąt jest to ostrzeżenie o przekroczeniu zakresu tempa. Jest to tak zwana strefa wysokiego tempa i możliwe jest skonfigurowanie pompy tak, aby próba zaprogramowania tempa spoza zwykle używanego zakresu wywoływała sygnał dźwiękowy. Nie zapobiega to jednak wyborowi takiego tempa. L zero jeden jest to strefa niskiego tempa. C T Y oznacza możliwość regulacji tempa wlewu podczas trwającej infuzji. C P Y oznacza funkcję napełniania cewnika do podaży leku. C B Y jest to alarm na koniec wlewu. C L N jest to podświetlenie wyświetlacza. Możemy wybrać, czy wyświetlacz ma być na stałe wyłączony, czy ma być na stałe włączony, czy też ma się podświetlać tylko w momencie, kiedy pojawi się jakiś alarm.
Funkcja bolusa. Gdy potrzebujemy funkcji bolus, ustawiamy tak, by była literka Y. Gdy wybierzemy bolus, który ma być aktywny, możemy ustalić maksymalną dawkę bolusa, minimalną dawkę bolusa, a także czas, pomiędzy którym nie będzie możliwa podaż kolejnego bolusa. P L trzy oznacza poziom ciśnienia okluzji. N E N oznacza alarm bliskiego końca wlewu, który będzie się aktywował na chwilę przed zakończeniem infuzji. S G N oznacza wykrywanie strzykawki. Po aktywacji ostrzega ona użytkownika o niewłaściwym osadzeniu tłoka strzykawki, aby zapobiec wycieknięciu leku. Po skonfigurowaniu naszego urządzenia możemy pompę wyłączyć. Możemy to uczynić jednak dopiero, kiedy przejdziemy całe menu wyboru strzykawek. Dopiero w tym miejscu, czyli przy górnej granicy tempa przepływu, możemy najwcześniej wyłączyć urządzenie. Urządzenie wyłączamy, przytrzymując dwie strzałki jednocześnie. Funkcja napełniania. Włączenie funkcji pozwala użytkownikowi na precyzyjne dokończenie napełniania cewnika. Może ona przyspieszyć rozpoczęcie wlewu, ponieważ zmniejsza ryzyko luzu mechanicznego, który może pojawić się podczas instalacji strzykawki. Aby uruchomić funkcję napełniania, włączamy urządzenie i przytrzymujemy strzałkę do góry oraz Enter jednocześnie. Na wyświetlaczu pojawia się napis P R, który oznacza napełnianie cewnika. Napełnianie trwa tak długo, jak długo są wciśnięte klawisze. Po ich puszczeniu natychmiast zatrzymuje się napełnianie cewnika. Funkcja bolus umożliwia podanie w trakcie wlewu dawki wcześniej ustawionej w dziesiątych częściach mililitra. Bolus podawany jest zawsze w maksymalnym tempie. Aby rozpocząć podanie bolusa, należy przytrzymać przycisk Enter i krótko kliknąć strzałką do góry. Ustawiamy teraz, jaką objętość ma urządzenie podać jako bolus. Przytrzymujemy przycisk Enter. Bolus zostaje podany. Regulacja tempa wlewu. Gdy tempo wlewu, które wybraliśmy, okaże się niewystarczające, a funkcja w menu konfiguracji jest aktywna, możemy zmienić tempo podczas wlewu, klikając strzałkę do góry, by zwiększyć tempo, bądź na dół, by tempo zmniejszyć. Po wyborze odpowiedniego tempa przytrzymujemy przycisk Enter, aż usłyszymy sygnał dźwiękowy. W tym momencie tempo wlewu zostało zmienione.
Na załączonej grafice przedstawiamy Państwu maksymalne objętości oraz prędkości podaży dla danego producenta oraz dla danej objętości strzykawki. W zestawie oprócz pompy otrzymują Państwo także instrukcję obsługi, która zawiera wszystkie informacje, a także skróconą instrukcję obsługi, w której zawarte są podstawowe informacje potrzebne do uruchomienia pompy.